Witam wszystkich bardzo serdecznie, mówi do Was Senior Gracz, a to jest kolejny odcinek moich przygód w grze Mechanica. Moi drodzy, jest y, prawie piąta trzydzieści na cyfrowym zegarze, za chwilę zacznie się nowy dzień, zgasną światła, ale zanim to wszystko nastąpi, chciałbym Wam przekazać jedną informację. Otóż pojawiła się aktualizacja gry, a przy okazji jedna ciekawa zapowiedź. Zobaczmy zatem, jak wygląda sprawa aktualizacji. Mamy teraz wersję gry jeden zero osiem i zostały dodane dwa nowe przedmioty, a mianowicie spalarka i odkurzacz. Yy, zaraz zobaczymy te przedmioty, zobaczymy, co one robią, jak działają, chociaż można się domyślić. Tak, dodatkowo y, algorytm pojawiania się robotów wrogich został zmieniony. Teraz po zabiciu gracza będą też wracały do fabryki. No i y, jeżeli w tyglu zabraknie nam paliwa, czy też w piecu do wytopu zabraknie nam paliwa, wtedy on się wyłączy automatycznie, a to, co nie zostało przetopione, zostanie zwrócone. Na dodatek dwa, y, dwie małe poprawki błędów, a na koniec soczysta, można powiedzieć, zapowiedź, że w następnej aktualizacji co dwutygodniowej, czyli to już jest pierwsza zapowiedź, że aktualizacje będą co dwa tygodnie, to jest to magiczne słowo fortnightly. Następna aktualizacja będzie zawierała pojazdy i parę innych fajnych rzeczy. Moi drodzy, pojazdy. Może być ciekawie. Ja zaplanowałem sobie na dzisiejszy odcinek przeniesienie bazy w inne miejsce i mam nadzieję, że kiedy za dwa tygodnie ta aktualizacja się pojawi, będę mógł się między tymi bazami naprawdę szybko poruszać właśnie za pomocą pojazdów. A tymczasem wróćmy do gry. Światła zgasły, bo tak był zaprogramowany zegar cyfrowy. No i nie pozostaje mi nic innego jak po pierwsze zobaczyć, jak wygląda, jak wygląda odkurzacz. Tak, zasysa wszystkie pobliskie przedmioty i wyrzuca y, na końcu. Można do niego podpiąć skrzynkę. Dobrze, spalarka to jest napędzany, czy zasilany, jest zasilana paliwem i zniszczy każdy zniszczony, przepraszam, każdy wrzucony do niej przedmiot. Ja tu mam, o, po moich ostatnich przygodach trochę takich nadmiarowych rzeczy, więc ja sobie tę spalarkę zbuduję. A czemuż by nie? Mam ją teraz tutaj, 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 gdzie jest spalarka. I to jest nie miotacz ognia, to jest jak zwykle nie widzę. A chciałbym zobaczyć.
Ujrzeć i uwierzyć. A nie widzę. Zaraz jest, jest, jest spalarka. Jest spalarka. Tak. Postawmy ją. Dobrze. Zasilmy ją lekko paliwem. Ok. Włączmy. Ło! Piekło, panie! E, nie trafiłem. To jeszcze raz. O! Za lekki ten rzut był. A to jeszcze raz. Dalej nie trafiłem. <laughs> Hehe. No to nie będzie takie proste tu cokolwiek wrzucić. Próbujmy z siekierką. Muszę znaleźć miejsce, no patrzcie, no, w którym mogę stanąć, żeby przedmiot, a może teraz, o, przepchnę, poszło, ba. I zginęło. Dobrze. Poszło i zginęło. Tylko że ja mam ciągle jeszcze kilka innych przedmiotów do spalenia. Dobrze, spróbuję tak naprawdę blisko stanąć. Nic to nie dało. Bliżej się już nie da. Gdzie zrzucać te... Ajajaj, może ciut wyżej. O tak. Dobra, to już wiem, gdzie wrzucać. Siekiera, kilofik. O, mniej więcej tu trzeba celować. Dobrze, to teraz przepchniemy jedno drugim. Przepchniemy, ale i tak muszę podnieść. Dobrze. Okej, w porządku, wiem jak to działa. W takim razie jeszcze sobie spalę resztę. O, za wysoko, tak? Tych przedmiotów. Okej, idealnie poszło. Ciach, ciach. Dobrze. Popchnijmy. Ciach. I jeszcze jeden. Gdzieś tu? Gdzieś tu. Dobra! Poszło! Teraz możemy ją wyłączyć. Oczywiście ona tu stać nie będzie. Godzę się na stratę paliwa. Co zrobić? Trudno. Dobrze, jak powiedziałem, chcę się przenieść. Chcę się przenieść, jest dziewiąta czterdzieści, a ja się chcę przenieść i chcę się przenieść, moi drodzy, daleko stąd.
Daleko stąd, bo chcę się przenieść aż pod Jeffa, czyli pod wrak statku. Jest to daleka droga, dlatego jak powiedziałem, bardzo się cieszę, że wejdzie coś takiego jak pojazdy, bo mam nadzieję, że wtedy ten czas przemieszczania się pomiędzy yy, wkurzone czy nie wkurzone? Wkurzone. O, muszę zawrócić niestety. Yy, wracając do pojazdów, że ten czas przemieszczania się pomiędzy punktem A i punktem B będzie znacznie szybszy niż na piechotę. Tymczasem ja sobie tutaj rozmontowałem cewki, bo myślałem, że się będę przenosił i mam tylko jedną, ale i ona zdaje egzamin całkiem nieźle. Dobra, gdzie są te... Jakaś broń by się przydała, lepsza niż ten kij baseballowy, dystansowa najlepiej. Okej, dzień dobry, dzień dobry, zapraszam, proszę bliżej, proszę bliżej, jeszcze bliżej, jeszcze i zdjęcie. Dziękuję. Po zdjęciu. Okej, co mamy? Śrubki i żelazo. Śrubki i żelazo. Dobra, zajrzyjmy jeszcze tutaj, gdzie pracuje instalacja do produkcji właśnie sztab. Yy, I skończyło się paliwo. Ojoj, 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 ojoj. No to dobrze, że zajrzałem. I tu już mamy no power, słuchajcie, nawet na tym jednym. Dużo leży grudek. Na ziemi niedużo. Ile mamy sztabek? trzysta trzydzieści siedem. Dobrze. Ok. Tam widzę, leżą grudki. To trzeba podnieść. Tu jest no power. Masz power. Gdzie są te grudki żelaza? Tu są. Yy, coś słyszę? Coś słyszę. Słuchajcie, no wygląda na to, że te przenosiny dzisiaj troszeczkę się odwleką w czasie. Dobra, teraz one muszą podejść już pod same drzwi, żebym mógł je godnie powitać. Tak, zapraszam, zapraszam, a jakże. No, no. Uuu, poszło. Dobra. I zaraz te śmieci podniosę, znaczy to nie są śmieci, to są surowce. Tylko się pozbędę tych pięciu grudek żelaza.
Ok, i już piec, że tak powiem, nadrobił. To nam tu jeszcze... A, Holender, niepotrzebnie za-, zapełniałem cały bak, cały kanister, bo tu raptem zostało dwadzieścia kilka sztuk, czyli za chwilę tutaj powiedzmy sobie nie będzie już co wydobywać i trzeba będzie tę całą instalację zabrać. Na szczęście, na szczęście można powiedzieć, zasoby tutaj są odnawialne. Słuchajcie, ziemia oddaje rudy po kolei. Na przykład ja już całkowicie wyczerpałem jedno złoże litu, a tymczasem minęło tyle czasu od tego momentu, że proszę bardzo, weźmy tylko yy, kilof do ręki. O, o jeden kilof za dużo. Ups. Co prawda nie jest mi on potrzebny, chociaż siekiera może by się przydała. Czy ja sobie mogę zrobić sam takie coś? Jak kilof i, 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 i siekierka? Chyba nie bardzo. Oj, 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 oj. Yy, coś słyszę. O, jakiś wkurzony. Słuchajcie, niedobrze. Zrobiłem sobie wielkie kuku, bo wyrzuciłem sobie nie tylko nadmiarowe, ale i potrzebne, należące do wyposażenia narzędzia. No trudno. Się mówi i żyje się dalej. Słuchajcie, ale ich tutaj dzisiaj naniosło. Normalnie chciałbym spokojnie wyjść z domu i nie mogę. I bum. Tak jest. Poszło. Jeszcze coś? Nie ma. Dobra. Wychodzimy. Szpulka drutu. Trochę stali. O, układ scalony. Bardzo mnie to cieszy. Jeszcze coś? Nie widzę. Dobra. Muszę wrócić do tej instalacji w takim razie, żeby odpowiednio wcześniej ją wyłączyć, bo... O, proszę bardzo. I już nie ma. I już nie ma. Wyłączamy. Zbieramy. Ok, jedna bateria się ostała. To też można zebrać. Dobrze. I piec można wyłączyć. O, i z pełnym bakiem paliwa zebrać. Ile nazbieraliśmy? trzysta siedemdziesiąt dwie sztaby. Mam na to miejsce w ekwipunku. Zaraz zobaczymy.
No tak nie bardzo. Słuchajcie, ale tak jak powiedziałem, jestem troszeczkę zmartwiony tym, że zepsułem sobie kilof i siekierkę i w tym momencie nie będę w stanie rąbać drewna. I nie wiem, co z tym fantem zrobić teraz. Bo jak mi będzie drewno potrzebne, to co ja zrobię? Chyba trzeba będzie niestety umrzeć po to tylko, żeby odzyskać narzędzia. Ale to jeszcze nie w tym odcinku, a jeżeli to na jego koniec. Dobrze, wobec tego zbieram te zabawki. Tak. Zbieram skrzynkę, zbieram ekranik, zbieram piecyk. Dobra, i zaczynam się przemieszczać w stronę docelowej bazy. Znaczy niekoniecznie docelowej, bo być może zbuduję jeszcze jedną bazę gdzieś po drodze, ale w tym momencie już pomału w stronę miejsca, gdzie ma powstać nowa baza, czyli w pobliżu wraku statku Jeff. Jak powiedziałem, są tam zasoby w rozsądnych ilościach i w rozsądnej odległości od samego statku. Zastanawiam się tylko, czy bazę budować na statku, czy też statek przerobić na bazę, ale chyba raczej zbuduję bazę na statku. No, różnica polega na tym, że normalnie będę tam stawiał fundamenty i elementy bazy, a nie będę, że tak powiem, stawiał ścian na przykład wzdłuż kadłubu, bo nie chcę tego robić w ten sposób. Chcę zbudować taką bazę z prawdziwego zdarzenia. Muszę się tylko tam dostać. Ok. Coś łyknąć i coś zjeść. Dobra, i możemy dalej. Czy tam w tym kanionie coś jest ciekawego? Tam nie ma nic ciekawego chyba już. Tam jakiś jeden sobie siedzi pod skałą. Mam nadzieję, że nie jest jakoś wybitnie wrogo nastawiony. Na wszelki wypadek przebiegnę.
No i już widać latarnię na horyzoncie, a to oznacza, że za chwilę będę w pobliżu naszego statku, czyli miejsca na nową bazę. Jest to też miejsce dość blisko jednej z fabryk robotów, no bo te budynki Odyseja to chyba są fabryki robotów, więc zapewne będziemy mieli towarzystwo bardzo często. No i teraz, tak jak powiedziałem, pytanie brzmi podstawowe, czy będzie można zbudować bazę na statku. Zobaczcie, tu jest lit, całkiem go sporo, tam jest miedź, tam jest żelazo i miedź i woda i ropa. Więc praktycznie rzecz biorąc w bardzo rozsądnej odległości ode mnie są tutaj zasoby. No kwestia jest tego typu, że statek jest, można powiedzieć, niezwiedzalny, nie można otworzyć żadnych drzwi i tych kontenerów też się nie da usunąć. Troszkę szkoda, bo można by było wykorzystać właśnie elementy statku jako elementy bazy, gdyby się udało usunąć te kontenery. Ale spróbujmy w takim razie zrobić rzecz następującą. Spróbujmy postawić tutaj fundamenty. Czy można postawić fundament na statku? Można i bardzo dobrze. Tak, tyle tylko, że ja go tak bardziej bym chciał równolegle. Może do burty. I co? Zbudowalibyśmy sobie tutaj bazę na tym statku. A może w ten sposób, żeby można było wyjść potem na tamte schody, bo dwóch fundamentów pewnie nie pomieszczę jeden obok drugiego. A pomieszczę. Dobrze, ok, słuchajcie. To jest podstawa naszej bazy. To jest podstawa naszej bazy. Być może, gdzieś tu miałem schodki chyba w ręce. Czy mi się wydawało? Mam schodki. Dobra, mam schodki, więc sobie zrobimy schodki z tej strony. Tylko, o właśnie, dobrze, dobrze było, żeby one się, o, zaczepiły. Ok, to teraz potrzebuję trochę ścian. Najlepiej ścian z oknami.
No i przynajmniej jedną ścianę z drzwiami. Yy, cztery. Tak, no niestety kosztuje to zasobów troszkę. Tak, cztery ściany z oknami. To teraz zobaczmy, co możemy z tego zrobić. Ściana z drzwiami oczywiście tutaj. Jak najbardziej. Jakieś drzwi pancerne w ręce mam? Nie mam. Dobrze. Ściana z oknami. Cztery ściany. No to tak, na pewno jedna tutaj. Jedna tutaj. No przypnij się, proszę cię, ładnie. Przypnijże się ładnie tutaj. O! I jedna tutaj. Dobra, świetnie. Jeszcze nam jedna została. Wykorzystam ją może kiedy indziej, bo tutaj będę chciał postawić kolejne fundamenty. Czyli może na razie, w takim razie rzeczywiście zróbmy jeszcze dwie pełne ściany. Dwie pełne ściany, żeby zamknąć. No i sufit oczywiście też by się przydał. Pytanie jest, czy można budować bazy piętrowe. Ja myślę, że jak wykorzystamy troszeczkę statek, to będę w stanie taką bazę piętrową zbudować. Czyli jeszcze sufit potrzebuję. Dwa na razie sufity tylko. Ok. Tam mamy jakiś wypełniacz sufitu. Zaraz zobaczymy do czego. Przeniosłem go? Przeniosłem, dobrze. Ciach. Ciach. Aha, tutaj. Dobra, dobra. Wypełniacz potrzebny oczywiście jak najbardziej. No chyba nie tam. Jak on wygląda w ogóle? Jakiś taki, hmm. Aha, czyli dwa są potrzebne. Dobrze. Czyli dwa są potrzebne. To już mamy dwa. No! Pięknie. Baza jest. Co prawda okna są nieprzeszklone i ho, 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 tu można bardzo łatwo wejść.
No ale co zrobić? Tu zrobimy jeszcze dwie ściany, tak jak powiedziałem, pełne na początek, żeby mi się nic nie przedostało. Ok, już mam. Ciach. I też się ładnie powinna przypiąć. Przypnij się, proszę, ciach. Mamy. Ok, dobra. Szkło mam, szkła nie mam. To oznacza, że będę musiał niestety albo wrócić, albo postawić tutaj fabryki szkła bardzo szybko. Na pewno zaraz będę chciał postawić fabryki wody, znaczy pompy wody będę chciał postawić, bo no bez wody może być ciężko. Na razie widzę, zbliżają się do mnie roboty. To cóż, nie wypada nic innego, jak postawić cewki dwie. Tak, skąd one mogą nadejść? Stąd mogą nadejść, więc postawilibyśmy jedną cewkę tutaj. Też już na statku. Nie, na piachu. Tutaj. I jedną cewkę przed drzwiami, gdyby bardzo chciały wejść. Z drugiej strony jednak chyba tutaj. Dobra. Zasilimy cewki bateriami. Na razie po dwie baterie. Tak, mam jakiś przycisk w ręce? Mam. To zrobię to tradycyjną metodą. Ciach. Jedna cewka. Druga cewka. Tak, oczywiście ciach. Oj nie, to przepraszam. Zdarzenia. Tak. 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 O, o. Okej, jeszcze zdążę. O! Jak on tu wlazł? Ale mnie zaskoczył. I cewka nie zadziałała? Bo masz ci los.
Ła! O! No tego się nie spodziewałem. Tego się nie spodziewałem. Dobrze, moi drodzy, trudno się mówi i żyje się dalej. Ale dzięki temu odzyskałem kilofik i siekierę. I tak jak mówiłem, na koniec odcinka przyjdzie umrzeć i przyszło umrzeć. Ale nie taką śmiercią umrzeć chciałem. No nic, dobra, spróbuję teraz tam szybko dobiec. Widzę, że będę musiał zupełnie inaczej rozłożyć akcenty, jeżeli chodzi o obronę. No i przygotować się właśnie na najazdy tychże robotów częstsze. A tymczasem, tak jak powiedziałem, muszę odzyskać swój stan posiadania i rozbudować bazę.